Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Państwa przed meczem z Górnikiem Zabrze, który czeka nas już w najbliższą niedzielę o 15:30. Ze mną trener naszego zespołu, Henning Berg. Zapraszamy do zadawania pytań.
Hi, coach. The fans still want revenge on Górnik Zabrze for what happened in the end of this last season when they were beaten by Lech Poznań 1-6. Do the players feel the same? Do they want to take this revenge too?
Well, I think you could see the reaction from our players, especially Kucharczyk when he scored the winning goal or the goal against Górnik a week after. That it was a little bit emotional, and rightly so. So I think the most important thing for us is to play close to our best level and win the match. That is the most important thing, because we want to win the league. We are in an okay position considering the demands we have here with all the competitions and the injuries we've had and still have. But with 28 games left to play in the league and the last 8 counting twice in terms of points, then we are still in a good position to win the league. So, but again, the most important thing is to play well and to win the match on Sunday.
Cały czas pamiętamy sytuację z ubiegłego roku, w szczególności nasi kibice, przepraszam, z ubiegłego sezonu, kiedy Lech Poznań wygrał z Górnikiem Zabrze 6-1. I czy nasi zawodnicy traktują ten mecz wyjątkowo, chcąc zemścić się czy zrewanżować właśnie za tę sytuację. Trener odpowiedział, że jeżeli widziało się reakcję naszych zawodników, w szczególności Michała Kucharczyka po zdobytej bramce w ostatnim meczu fazy play-off, to wszyscy mogli zobaczyć, jak dużo było emocji w drużynie. Natomiast my teraz skupiamy się na obecnym sezonie, chcemy wygrać ligę, jest to na pewno dla nas najważniejsze. Musimy zagrać jak najbliżej naszego najlepszego, najwyższego poziomu. Jest to oczywiście warunek właśnie, żeby wygrać ligę. My jesteśmy obecnie w dobrej pozycji, żeby tak się stało. Najważniejsze jest, żeby wygrać niedzielny mecz.
Konrad Ferszter, Sport.pl. Coach, after a poor start of the season, Górnik took 4 points in the last 2 games. Do you expect a much difficult game that the table should say, because Górnik is 15th now?
Well, I think this league has been quite even. You see Lech Poznan is bottom of the league and playing in Europe. So I think everybody has the possibility to beat each other in this league, and the most important thing for us is what we do ourselves. And even if they had taken some points lately, the most important thing is how we play, how we are going into this match, and the quality we are able to play with. If we have our best quality and our best play, our chances to win will be, of course, good. So that is our focus. And yes, we know they have beaten Lech, and we know that they have taken some points lately, but to be honest, the main focus is on ourselves.
Górnik Zabrze pomimo trudnego początku sezonu w ostatnich dwóch meczach zdobył 4 punkty. Trener powiedział, że nasza liga jest bardzo wyrównana. Weźmy pod uwagę przykład Lecha, który znajduje się na dole tabeli, a rywalizuje w Lidze Europy. Tak naprawdę to każda drużyna może pokonać każdego rywala. Najważniejsze jest to, żeby skupić się na sobie. Jeśli my pokażemy tę naszą najlepszą jakość i zbliżymy się do tego naszego najlepszego poziomu, na jakim możemy grać, to nasze szanse na wygraną oczywiście są dużo większe. Natomiast wiemy o wyniku z Lechem Poznań, ale skupiamy się na sobie.
I remember the Polish Cup semi-final last season when we played Podbeskidzie Bielsko-Biała. We won 4-1 away, and before the home game, before the rematch, I asked you if this was going to be a friendly game. You said that nothing that Leszek Ojrzyński does is friendly. Now you're going to compete against him again. So what do you expect from his team on Sunday?
Well, I think the same thing as we expect from every Polish team, every European team, every team we play against, that when there is a competition, there is no friendly. It's closer to war, it's closer to a fight, it's closer to everybody is trying to do everything they can to win the match, and that is normal. That is what we are used to, and we will go into this match looking to be the best we can be, playing to the best level we can do, building on the good win we had against Ruch, the good win we had against Lechia Gdańsk, and of course taking lessons from what we did against Termalica, but also against Napoli, to make sure that we can continue to develop and improve and be better. But of course the most important thing is to win the match. So You know, the better we will become, the bigger chances we have to win these matches. And I'm sure everybody looks forward to this match. Everybody wants to play. This is a big game for us, as always. But I have to stress that we played 10 league games so far. With the competitions we've been in, with the 2 cup games and with the Europa League qualifications, and now into it. We got 28 games to play in Ekstraklasa. And that is not something that we should rest and take things easy. It's just that shows that there are many, many points to play for and a lot of matches to win. But of course, we will go into the match on Sunday doing everything we can to win the match.
Przed rewanżem w 1/2 finału Pucharu Polski w ubiegłym sezonie, kiedy rywalizowaliśmy z Podbeskidziem, po tym pierwszym meczu wygranym przez nas 4-1, tutaj padło pytanie, czy ten kolejny mecz będzie traktowany jako sparring i trener odpowiedział wtedy, że żaden mecz, kiedy mierzymy się z drużyną Leszka Ojrzyńskiego, nie może być dla nas traktowany jako sparring, ale tego wymagamy od każdego rywala i w lidze, i w Pucharze Polski, i w Europie, że jeżeli jest rywalizacja, gra o punkty, to nie ma mowy o żadnym meczu sparingowym czy meczu przyjaźni. Bliżej jest nam do walki, każdy daje z siebie wszystko na boisku. Te dwa ostatnie mecze, mecz z Termalicą i Napoli, są to dla nas lekcje, z których musimy wyciągnąć wnioski. A zarazem chcemy grać coraz lepiej, ale zarazem dobrze wiemy, że najważniejsze jest to, żeby wygrywać spotkania. Każdy zawodnik dobrze o tym wie i każdy z zawodników nie może doczekać się kolejnego meczu i rywalizacji w lidze. Przed nami jeszcze 28 ligowych spotkań. Jest wiele punktów do zdobycia, dużo meczów do wygrania i dlatego zrobimy wszystko, żeby ten mecz w niedzielę również wygrać.
Trenerze, czy wczoraj zobaczyliśmy najlepszą Legię, jaką w tej chwili nas stać?
No, because if we had been the best, we would have won the match. I've seen the game again, and Napoli is a very, very good team. The goals they scored show that they don't need much space and time to create goals and have top, top quality. But at the same time, we did have possibilities which did not end in big, big chances, but was very, very close. On set pieces, we should have scored goals. Could have changed the game for us. Some of the play could have ended up in bigger chances if we had a little bit more precision in the final third. So yes, we played a good game. We had good control against a team that is normally by far better than us. And we were in the match for a long, long time. But we lacked that little bit extra quality to score goals on set pieces, to score goals on the counter-attacks, and maybe sometimes during the match also to keep the ball a little bit better, especially in the first half, so we didn't have to defend as much as we did, even though we defended very well. We would like to have the ball a little bit more to give them some more problems with the ball in the first half. But these are details that we're always looking to improve and to be better. But overall, it was in many ways a good control game, but we also know to win matches at this level, we need a little bit more. We need a little bit extra. We had it last year when we won matches maybe against teams similar to Napoli. Maybe Napoli were a little bit better than the Trabzonspor and the other teams we played last year. But we know where we are and what we need to improve, and we are working on it. But for us to win easily against the Napoli is very, very difficult. They are a top, top team, and I was very impressed with <clears throat> for them to score the goals they did with so much little space and the quality they had with the sharpness of the movement and the timing and the passing and the finishing. It was top quality. And this is something that we are looking to achieve, something we're looking to develop, something we're looking to get closer to. So it was a good experience for the players and for everybody. And I must also say, <clears throat> like I did yesterday, the atmosphere at the stadium was fantastic, especially considering what has been the speculations before the week, before the game. For the fans to make this atmosphere, make it into a top, top European atmosphere in a game and something. Even though we lost the match, I'm sure the players will remember this atmosphere as something good, even though they're disappointed to lose the match. But they created a super environment, and that was very, very good to see.
Trener powiedział, że nie, bo gdyby tak było, to moglibyśmy to spotkanie wygrać. Natomiast trener oglądał ten mecz jeszcze raz i jest naprawdę pełen podziwu sposobu, w jakim Napoli zdobywało te bramki, ponieważ zawodnicy nie potrzebowali ani zbyt dużo przestrzeni, ani zbyt dużo czasu, żeby tak świetne bramki zdobyć. My może mielibyśmy szansę na zdobycie tych bramek właśnie po stałych fragmentach gry, ale zabrakło tej precyzji w wykończeniu akcji w strefie finalizacji. Bardzo długo graliśmy jak równy z równym z zespołem Napoli. Bramki mogły paść po stałych fragmentach gry czy po kontratakach, ale musielibyśmy się dłużej utrzymywać przy piłce, a nawet jeżeli już te bezpośrednie pojedynki wygrywaliśmy, to mieliśmy potem problem z utrzymywaniem się przy piłce. Natomiast to są detale, które zawsze staramy się poprawić i cały czas nad tym pracujemy. Żeby wygrywać z takimi drużynami, musielibyśmy mieć coś ekstra, jakąś ekstra jakość i uważamy, że w ubiegłym roku właśnie tak było, kiedy mierzyliśmy się między innymi z Trabzonsporem. Natomiast zdajemy sobie sprawę również, co musimy w tym roku poprawić. Dla nas bardzo, bardzo ciężko jest rywalizować z takim zespołem jak Napoli. Jeszcze raz trener podkreślił, że był pod wrażeniem sposobu, w jaki udało im się zdobyć bramki. Jest to topowa drużyna. Natomiast dla nas jest to bardzo dobre europejskie doświadczenie. Co więcej, wczorajszy mecz był naprawdę fantastycznym widowiskiem. Atmosfera na stadionie była niesamowita i zdajemy sobie sprawę, jak dużo spekulacji pojawiło się w ubiegłym tygodniu, a mimo wszystko kibice dopisali, wypełnili ten stadion i zapewnili nam fantastyczne okoliczności rozgrywania tego meczu i pomimo tego niekorzystnego wyniku to wszyscy będziemy długo pamiętać wczorajszą atmosferę na stadionie.
Filip Pelc, S Info. Hi, coach. I would like to ask you about Michał Kucharczyk. What do you think about his performance against Napoli, and what do you think about his current form?
Well, I talk mainly about the team performances, but we can make an exception. Kucharczyk has had the season has been a little bit up and down. He's getting used to playing with new players, with Prijovic and Nikolic, Guilherme playing in a different position. That is three different players to he used to play with before. So it takes a little bit of time to adjust the timing and the movement and the combination and the understanding with those 3-4 players.
I think Kucharczyk made a good game against Ruch. I thought he had a good game against Lechia Gdańsk. And of course against now with Napoli, Kucharczyk was difficult for our offensive players, but he was one of the few has the speed and the running capacity to be a danger in the counter-attacks. Unfortunately for us, we were not able to use the ball well enough to set him up in the right areas at the right time to punish Napoli. So Kucharczyk is a player very much dependable of the rest of the team performance for him to look good, or for him to make the extra quality for us to win matches at the highest level. His attitude is very, very good. His work rate is very, very good. He's working up and down. He does a lot of defensive job that people don't see. And his running stats is always the highest for high intensity runs in the team. Even yesterday he only played 62 minutes or something, but he was the one with the most high intensity runs in the match. So unfortunately we've not been able to feed him at the right times, and he also have to work a little bit on his timing of his runs. But of course he is a player with qualities that needs to be linked up with the others. He's not a player who can take the ball and dribble five players and shoot it in the top corner. Every player is different. I don't think we have too many players who <laughs> can do that. But of course, if you look at the first goal of Napoli, super team play. Fantastic run in behind, perfect pass, perfect cross, perfect run in the box, perfect header. That is a top quality goal. Even though we were in a good position to stop it, we were not able to do it. So of course we are looking to improve on that as well, but Kucharczyk is working hard for the team, and I know sometimes he will be a little bit frustrated and with not being able to get the passes in behind as often as he would like to and at the time, but we are working on it, and we'll see. We have a competition for places in the team as well, and with Ivan getting more ready now to play more minutes. He started this match against Napoli.
After having two very, very good substitutes coming on and making a difference for us. So Andre coming also back into the team now after being injured for a long time. We have a little bit more competition for the forward places, and that is very good for the team.
Jak trener mógłby odnieść się do wczorajszego występu Michała Kucharczyka i do obecnej formy tego zawodnika? Trener powiedział, że nie lubi na ten temat dyskutować, ale zrobi wyjątek. Zacznijmy od tego, że Michał ostatnio gra z trzema nowymi zawodnikami. Zmieniła się jego rola w zespole. Teraz współpracuje z Prio, Niko, również Gi gra teraz na innej pozycji, więc potrzebuje trochę czasu, żeby dostosować się do tej sytuacji. Jeśli chodzi o Michała Kucharczyka, to bardzo dobrze można ocenić jego występ z Ruchem Chorzów czy z Lechią Gdańsk. Oczywiście z Napoli Michał Kucharczyk był jednym z niewielu zawodników, którzy naprawdę pracowali bardzo intensywnie na boisku. Natomiast jest to jeden z takich zawodników, który był też jednym z zawodników, który pokazał odpowiednią szybkość, która mogłaby stworzyć groźne sytuacje w kontratakach. Jednak nie dostał odpowiednich zagrań od naszych zawodników, żeby móc wykończyć tę akcję. I Michał jest jednym z takich piłkarzy, którego gra zależy w głównej mierze od reszty zespołu. Wtedy jest w stanie dać tą ekstra jakość na boisku. Natomiast wiemy wszyscy, jakie jest jego nastawienie, jaka jest jego mentalność. Jest to naprawdę bardzo pozytywna cecha. Michał ma również zadań związanych z defensywą, których ludzie nie dostrzegają. Wczoraj Michał rozegrał tylko 62 minuty, a miał jeden z najlepszych wyników, jeśli chodzi o ten dystans, jaki zawodnicy przebiegli na boisku. Nie wykorzystaliśmy dobrze jego potencjału. Natomiast tutaj trener jeszcze raz powiedział, że jest to zawodnik, którego jakość zależy od pozostałych zawodników. Nie jest to taki piłkarz, który jest w stanie sam wykreować akcję indywidualną i świetnie ją wykończyć. Każdy zawodnik jest inny i trzeba wykorzystać jego możliwości. Jeśli popatrzymy na pierwszą bramkę zespołu Napoli, to również ona padła po pięknej zespołowej akcji.
Cały czas mamy rywalizację na pozycjach poszczególnych, również na pozycji Michała Kucharczyka. Iwan Trickovski jest w coraz lepszej formie. Ostatnio odnotował dwie bardzo dobre zmiany. Ondrej Duda również już wraca po dłuższej kontuzji do naszego zespołu.
And one short question about injuries. Are there any new injuries after match?
I hope not.
Czy są jakieś kontuzje nowe po tym meczu wczorajszym? Trener powiedział, że ma nadzieję, że nie. Dziękujemy. O 15:30 trening.
Dziękuję bardzo.
Pierwsze 15 minut będzie otwarte. Dziękujemy.